Zanim słońce w pełni wzeszło, wstrząsające wydarzenie wstrząsnęło cichym miastem. Małe dziecko zniknęło bez śladu, pozostawiając za sobą echo rozpaczy. Pośród paniki pojawił się jednak wytrwały pies, którego wierność była niezrównana. Podążając za swoim nosem, przedzierał się przez kręte zaułki i ciche podwórka, gdzie cienie szeptały tajemnice nocy, która niosła więcej zagadek niż zwykłą ciemność. Jego oczy były bystre, pełne determinacji. Był cichym świadkiem rozwijającej się tajemnicy. Każde szczekanie i każdy krok jakby pozostawiały ślad, jako nikły znak nadziei pośród narastającego strachu. Sąsiedzi w ciszy obserwowali, jak pies szedł dalej, każdym ruchem przyspieszając poszukiwania. Przez chwilę wydawało się, że posiadał klucz do tajemnicy, która wkrótce wstrząśnie sercami wszystkich. W pierwszych chaotycznych godzinach stał się jedynym światłem miasta, a jego ścieżka obiecywała ujawnić prawdę zbyt bolesną, by ją zignorować. Pierwszy dzień wydawał się wyścigiem z czasem. Gdy wszyscy dowiedzieli się o zniknięciu dziecka, miasto pogrążyło się w chaosie. Światło świtu wypełniło ulice ciężkim niepokojem, podczas gdy sąsiedzi stali przed swoimi domami, szeptem rozmawiając o tym, co mogło się wydarzyć i przeszukując każdy zakątek w poszukiwaniu możliwych śladów. W tej atmosferze strachu pojawił się pies z wyraźnym celem. Ten wierny pies, znany z odważnego serca, jakby wyczuwał stratę wibrującą w powietrzu. Jego oczy starannie skanowały zakątki ulic, podczas gdy jego nos niestrudzenie śledził niewidzialne ślady. W pierwszych godzinach odkrył swój pierwszy trop. Mały kawałek materiału, który zaczepił się o płot. Mógł należeć do dziecka, a ten jedyny znak dał iskierkę nadziei zespołowi poszukiwawczemu. Zdecydowanymi krokami pies poprowadził małą grupę wolontariuszy na miejsce. Każdy jego ruch był stabilny, a każde wąchanie przynosiło mieszankę nadziei i napięcia. Czas był niezwykle ograniczony. Mieszkańcy miasta, pełni smutku i niepokoju, zaczęli się gromadzić. Wolontariusze, policjanci i członkowie społeczności wspólnie tworzyli zespół poszukiwawczy. Wszystkich kierowało skoncentrowane przywództwo psa. W każdym kroku wyczuwało się pilność, a wszyscy podzielali wspólne przekonanie, że jeśli dziecko nie zostanie znalezione wkrótce, strata stanie się jeszcze poważniejsza. W tym stresującym pośpiechu cichy głos wzniósł się ponad hałas, namawiając wszystkich, aby pozostali silni i trzymali się nadziei.
Dla tych, którzy śledzą tę historię, jeśli chcecie usłyszeć więcej o prawdziwych aktach odwagi, rozważcie dołączenie do naszej społeczności, aby być na bieżąco z każdym zwrotem akcji. Z upływem czasu scena stawała się coraz bardziej intensywna. Pies zatrzymywał się przy każdym nietypowym zapachu, czasami odpoczywając, jakby mógł usłyszeć bicie serca zaginionego dziecka. Jego działania nie tylko posuwały poszukiwania do przodu, ale także dawały odrobinę pociechy w ciemności niepewności. Sąsiedzi na zmianę podążali za nim. Niektórzy modlili się w ciszy, podczas gdy inni pośpiesznie rejestrowali każdy szczegół na swoich telefonach. Każdy krok, który wykonał, zdawał się jednoczyć społeczność, wplatając nadzieję w napięcie, które ogarniało każde serce. Napięcie wzrosło wraz z rosnącą temperaturą w ciągu dnia, która mieszała się z emocjonalnym obciążeniem poszukiwań. Ślad w postaci małego kawałka materiału został ponownie zbadany i wielokrotnie omawiany, podczas gdy eksperci i miejscowi dyskutowali o jego znaczeniu. Każdy zaangażowany wiedział, że najdrobniejszy szczegół może być decydujący w znalezieniu zaginionego dziecka. Wrażliwy i niestrudzony nos psa udowodnił, że w czasach rozpaczy nawet najprostsze czyny mogą stać się heroiczne. Pośród chaosu były krótkie chwile spokoju. Wolontariusz osuszył łzy, gdy pies wrócił do miejsca, gdzie znaleziono materiał. Cisza mówiła więcej niż słowa. Wspólny smutek dla dziecka i głęboki szacunek dla niezachwianego zaangażowania psa. Jego wytrwałość przypomniała wszystkim, że nawet w najtrudniejszych czasach można znaleźć nadzieję. Gdy słońce zaczęło opadać na niebie, pierwsze 24 godziny pozostawiły głęboki ślad w pamięci miasta. Chociaż śladów było niewiele, niosły ze sobą ciężar, który obiecywał otwarcie kolejnych nieodkrytych tajemnic. Wysiłki psa położyły podwaliny pod poszukiwania przesiąknięte beznadziejną wytrwałością i bólem serca. Gdy nadszedł wieczór, miasto przygotowywało się na kolejny etap tej bolesnej podróży, podczas gdy wierny pies nadal prowadził, niosąc na barkach kruchą nadzieję społeczności. Poszukiwania trwały do drugiego dnia, a wraz z nim pojawiły się momenty światła w ciężkiej, ponurej atmosferze. Zdeterminowany pies szedł dalej, prowadząc zespół z niezachwianym skupieniem, nawet gdy wiele tropów okazało się fałszywymi śladami. Wczesnym rankiem pies poprowadził grupę do starej, opuszczonej szopy na obrzeżach miasta, gdzie chłodne powietrze tańczyło z kurzem, podczas gdy poszukiwacze przeszukiwali teren.
W środku porozrzucane przedmioty i ślady pośpiesznego opuszczenia opowiadały o niedawnej aktywności. Chociaż nie znaleziono bezpośrednich dowodów na obecność zaginionego dziecka, miejsce potwierdziło, że ktoś tam był. To odkrycie wzbudziło ostrożną nadzieję, sygnalizując, że ślad jest prawdziwy, nawet jeśli ledwo zauważalny. Pod ciężarem smutku, ale napędzana determinacją, społeczność zebrała siły. Wolontariusze, policjanci i miejscowi pracowali razem, badając każdy zakątek i starannie omawiając każdy szczegół. Każdy ślepy zaułek traktowano jako ukryty trop, ponieważ każde małe odkrycie, choćby wydawało się nieistotne, było krokiem w kierunku zrozumienia tajemnicy. Jakby każdy fałszywy trop był elementem układanki, która stopniowo nakreślała obraz tego przełomowego dnia. Środek przedpołudnia przyniósł nieoczekiwany zwrot. Pies zatrzymał się w pobliżu cichego parku, gdzie miękkie światło przesączało się przez drzewa, a szeleszczące liście wypełniały powietrze swoim dźwiękiem. Nagle zatrzymał się na skraju gęstych zarośli, zwracając uwagę grupy. Gdy pies z intensywną koncentracją wąchał ziemię, zespół zbliżył się. Tam, częściowo ukryty wśród opadłych liści, leżał delikatny medalion, którego zużyte krawędzie cicho świadczyły o upływie czasu i zaniedbaniu. Chociaż medalion nie potwierdzał miejsca pobytu dziecka, zapalił iskrę nadziei w sercach poszukiwaczy, przypominając, że każdy drobny szczegół ma znaczenie. Wśród tych odkryć zespół poświęcił kilka chwil na zebranie się i nową energię. Wolontariusz spokojnym, opanowanym głosem powiedział: każdy mały krok przybliża nas do prawdy. To proste przesłanie głęboko dotknęło wszystkich. Dla obserwatorów online takie chwile nadziei dowodziły siły wytrwałości i jedności. Jeśli ta historia Was porusza, rozważcie subskrypcję, aby otrzymywać więcej aktualnych wiadomości o tej rozwijającej się tajemnicy i innych historiach o niezachwianej wierności. Gdy reszta dnia się rozwijała, pod przewodnictwem psa zespół przemierzał wąskie uliczki i zapomniane ścieżki za starymi budynkami. W powietrzu mieszał się zapach strachu i nadziei, podczas gdy pies wielokrotnie wracał na swoje ślady, zatrzymując się, aby zaznaczyć potencjalne wskazówki. Przy jednym przystanku okrążył obszar, gdzie dziwne oznaczenie było widoczne na ziemi w pobliżu grupy drzew.
Chociaż okazało się, że to tylko przewrócona ziemia, jeszcze bardziej utwierdziło to przekonanie, że jego instynkty prowadzą ich przez labirynt śladów, gdzie każdy znak mógł być przełomem. W ciągu dnia poszukiwacze omawiali każdy szczegół, próbując ułożyć układankę zniknięcia dziecka. Jedność społeczności jaśniała, gdy sąsiedzi wspierali się nawzajem, a lokalni eksperci dołączyli do poszukiwań, wszyscy dla wspólnego celu. Niezachwiane skupienie psa stało się łączącą wstążką, która łączyła wszystkich, a jego działania wyjaśniły, że nawet jeśli wskazówki są rzadkie, nadzieja zawsze może być znaleziona w wytrwałym wysiłku. Gdy zbliżał się wieczór, intensywność dnia nie osłabła. Zmęczeni, ale czerpiący nową nadzieję z rezultatów dnia, poszukiwacze zachowali swoją determinację. Odkrycie medalionu, a także kilka drobnych wskazówek odkrytych po drodze, stanowiły podstawę do pełniejszego zrozumienia tego, co mogło się wydarzyć. Z każdą chwilą zespół budował historię, która powoli układała układankę tego rozdzierającego serce zniknięcia. Pod koniec drugiego dnia duch społeczności został jednocześnie poddany próbie i podniesiony na duchu. Nieustanne wysiłki psa przypomniały wszystkim, że nawet najmniejszy promyk nadziei może oświetlić drogę w najciemniejszych czasach. Chociaż nadal było wiele pytań, te kruche chwile nadziei dały siłę, by iść naprzód, nawet jeśli ślad nie był do końca jasny. Nadeszła trzecia noc, pełna wyczerpania i niewypowiedzianej pilności. Poszukiwania trwały już ponad 48 godzin, a chociaż nadzieja wciąż żyła, zaczęła się strzępić na krawędziach. Powietrze zamarzło, jakby sama ziemia zrozumiała powagę rozwijających się wydarzeń. Pies jednak pozostał ostro skupiony, jego łapy wbijały się w wilgotną ziemię, a nos badał niewidzialne ślady pozostawione w ciemności. Tym razem poprowadził poszukiwaczy z dala od znajomych ścieżek, które wcześniej przeszukiwali. Jego ruchy były teraz bardziej pewne i świadome. Jego uszy drgnęły na odległe dźwięki, niezauważalne dla ludzkiego ucha. Nagle zatrzymał się przy płytkim strumieniu, który płynął za starą chatą, odbijając w nieruchomej wodzie przytłumione światło odległych latarni ulicznych. Mały kawałek podartego materiału utknął na ostrym końcu gałęzi, ledwo poruszając się w nocnym powietrzu. Pies cicho jęknął, trzymając ogon sztywno. Jego ciało zamarzło.
Poszukiwacze ostrożnie podeszli bliżej, ich serca waliły. Materiał był rozpoznawalny. Jego kolor idealnie pasował do koszuli, którą dziecko miało na sobie po raz ostatni. Szepty rozeszły się po grupie, przygniecione ciężarem odkrycia. Jeden z oficerów zgłosił odkrycie przez radio, podczas gdy pies ruszył dalej, lekko ciągnąc za smycz. Jego instynkty sugerowały, że odpowiedź jest blisko. Kilka metrów przed sobą zatrzymał się u stóp starego drzewa, którego skręcone, wyrwane korzenie przypominały wyciągnięte palce. Wąchał ziemię, po czym nagle przerwał ciszę ostrym, smutnym szczekaniem. Powietrze jakby zamarzło, gdy latarki poszukiwaczy przebijały się przez cienie i padały na częściowo ukryty przedmiot, schowany pod gęstą roślinnością. Zapanowała cisza, zanim ktokolwiek się poruszył, a potem zbiorowy oddech. Poszukiwania dobiegły końca. Następne chwile minęły jak we mgle. Najgorsze obawy zespołu się spełniły. Zagubione dziecko było tam. Nieruchome, kruche i rozdzierająco spokojne. Ratownik pośpiesznie wysunął się, aby szukać oznak życia, ale ciche szepty i ponure twarze opowiedziały historię, zanim ktokolwiek przemówił. Poszukiwania dobiegły końca, choć nie tak, jak ktokolwiek się modlił. Jednak w czasie, gdy ciężar smutku osiadł na grupie, pies się nie poruszył. Siedział tam obok dziecka z opuszczonymi uszami. Jego ciało pozostało ciche. Jakby i on zrozumiał ostateczność tego, co znaleziono. Jego wierność, nieustępliwe poszukiwanie doprowadziło ich do prawdy, a teraz po prostu nie ruszał się. Zespół poszukiwawczy stał w cichym szacunku, ich latarki rzucały długie cienie na miejsce. Nikt nie ośmielił się odciągnąć psa. Znalazł to, czego szukał, ale jednocześnie sam coś stracił. Noc ciągnęła się dalej, pełna żalu, podczas gdy autoryzowani dokumentowali i oczyszczali miejsce. A pies pozostał, cichy strażnik, przyjaciel, który nigdy nie przestał szukać, nawet gdy nadzieja powoli zdawała się wymykać. Po nocy miasto nigdy nie było już takie samo. Poszukiwania dobiegły końca, ale żałoba pozostała jak nieporuszalna mgła. Ludzie zostawiali kwiaty i świece w miejscu, gdzie znaleziono dziecko, jako cichy hołd dla życia zbyt wcześnie utraconego. Ale wśród żałobników jedna postać pozostała stała – pies. On się nie ruszył. Przez wiele dni pozostawał w pobliżu drzewa, gdzie zakończyły się jego poszukiwania. Wolontariusze próbowali go skusić, oferując jedzenie i miłe słowa, ale on ledwo ich zauważał.
Jego zwykły entuzjazm zniknął, zastąpiony spokojem, który niósł więcej ciężaru niż kiedykolwiek słowa. Nawet gdy niebo ciemniało i groził deszcz, on się nie ruszał. Leżał na ziemi, z opuszczonymi uszami, czekając na coś, kogoś, kto nigdy nie wróci. Rodzina dziecka pod ciężarem smutku w końcu przyszła, aby go zobaczyć. Słyszeli o niezachwianym zaangażowaniu psa, o tym, jak poprowadził poszukiwaczy do ich dziecka, gdy wszystko inne zawiodło. Matka uklękła obok niego, jej łzy cicho spływały i szepnęła: „Dziękuję”. Po raz pierwszy od wielu dni pies się poruszył, przysunął się bliżej dotyku matki. Jego oczy się zamknęły, jakby w tej chwili odczuwali ten sam smutek. Wieści o wierności psa rozeszły się daleko poza miasto. Ludzie z pobliskich miast przybywali, aby zobaczyć psa, który nigdy nie poddał się, wiernego towarzysza, który szukał dziecka aż do końca. Niektórzy chcieli go adoptować, ale stało się jasne, że należał do rodziny dziecka, którego tak desperacko próbował znaleźć. Powoli zaczął się leczyć. Niegdyś energiczny szczeniak, który prowadził poszukiwania przez lasy i pola, znalazł nowy cel – ochronę rodziny, która tak wiele straciła. Stał się ich cichym pocieszeniem, obecnością, która na swój sposób utrzymywała pamięć o dziecku przy życiu. Nawet gdy pory roku się zmieniały, nigdy nie zapomniał. W niektóre noce, gdy wiatr przynosił szepty przeszłości, wracał do tego drzewa przy strumieniu, gdzie siedział godzinami, patrząc na gwiazdy, jakby czekał, aż dusza, która właśnie wymknęła się z jego zasięgu, powróci. Miasto straciło dziecko, ale jednocześnie było świadkiem czegoś rzadkiego, wierności, która wykraczała poza granice życia. Ale to nie jedyna historia o niezachwianej oddaniu. Właśnie gdy myślisz, że miłość została utracona, los dowodzi czegoś innego. W innym mieście inną rodzinę złamała separacja, ale nieoczekiwany bohater, tym razem kot, zmienił wszystko.